Nazywam się Piotr Biliński, jestem profesorem Uniwersytetu Jagiellońskiego i zajmuję się historią naszej uczelni. Ostatnio napisałem książkę na temat profesora Józefa Feldmana, badacza dziejów nowożytnych i nowoczesnych. Profesor Feldman był uczniem znanego krytyka literackiego Wilhelma Feldmana i Marii z Kleinmanów, która była tłumaczką dzieł z Europy Zachodniej literatury. Feldman uczył się na Uniwersytecie Jagiellońskim. Tutaj studiował najpierw prawo, a później historię. Historię studiował pod kierunkiem wybitnego historyka dziejów nowożytnych profesora Władysława Konopczyńskiego. Ich współpraca była bardzo owocna. Pod kierunkiem Konopczyńskiego Feldman napisał pracę doktorską i habilitacyjną. Dotyczyły one wojny północnej toczonej między Szwecją a Rosją i Saksonią. Do tej wojny została również wciągnięta Polska, która poniosła znaczne straty. Feldman z dużą drobiazgowością opisał okres dotyczący tej wojny do momentu bitwy pod Połtawą w 1709 roku. I ta książka jest po dziś dzień przywoływana i cytowana przez historyków i bardzo jest ona ceniona wysoko. W latach 30. zmienił zainteresowania i zaczął zajmować się okresem XIX wieku. Jego głównym osiągnięciem była praca Bismarck a Polska, która też mu przyniosła międzynarodowe uznanie. Feldman przed wojną się habilitował, a w 1935 roku został rozpisany konkurs na stanowisko profesora historii nowożytnej na Uniwersytecie Jagiellońskim i ten konkurs wygrał Feldman i w roku 1937 roku objął funkcję profesora nadzwyczajnego na Uniwersytecie Jagiellońskim. Jego owocne wykłady zostały szybko przerwane przez wybuch II wojny światowej. Feldman jako Żyd z pochodzenia musiał się ukrywać przed Niemcami. Dzięki determinacji żony Janiny ze Skowrońskich udało mu się przeżyć, ale przeżycia wojenne były tak ciężkie, że zachorował na serce i w 1946 roku zmarł przedwcześnie, mając tylko 47 lat. Ta tragiczna śmierć się odbiła bardzo na Uniwersytecie Jagiellońskim, gdyż stracili wybitnego wykładowcę do historii XVIII i XIX wieku. Feldman oprócz badań naukowych poświęcał się także kształceniu kadry przyszłej naukowej. Między innymi pod jego kierunkiem habilitował się wybitny historyk dziejów XIX wieku Stefan Kieniewicz.
Uczniów miał wielu, natomiast niewielu z nich ukończyło u niego prace doktorskie czy magisterskie ze względu na jego nagły zgon. Ale na jego seminarium przychodzili m.in. Emanuel Rostworowski, Jerzy Michalski, później związani z Instytutem Historii Polskiej Akademii Nauk. Feldman wychowywał się w bardzo takiej rodzinie religijnej, żydowskiej. Jego ojciec w młodości zerwał kontakt z gettem, z diasporą żydowską i chciał się asymilować. Chciał zostać Polakiem i pod koniec swojego życia przyjął chrzest katolicki. Jego syn przyjął ten chrzest już w czasie gimnazjalnym, także uważał się za Polaka i katolika. Należeli oni do grupy Żydów, którzy chcieli się asymilować ze społeczeństwem polskim i którzy uważali, że odrębność żydowska w Polsce straciła na znaczeniu, że trzeba się porozumieć z Polakami i żyć tak jak oni w ich kraju. Stąd też te tematy, które poruszał Bismarck, dotyczyły kluczowych wydarzeń w historii Polski. Tak jak mówiłem wcześniej, wojny północnej, czy też stosunku Bismarcka do sprawy polskiej w XIX wieku. Te tematy polskie dominowały w twórczości Feldmana. Ponadto w jego dziecinnym domu często bywał wybitny malarz i dramatopisarz Stanisław Wyspiański, który namalował portret Feldmana i jego ojca Wilhelma. Obecnie one są przechowywane w Muzeum Narodowym w Krakowie, a ich reprodukcje znajdują się w mojej książce. Zachęcam do przeczytania książki o Józefie Feldmanie, gdyż można poznać stosunki zawiłe polsko-żydowskie w XIX wieku i na początku XX wieku, a także dorobek dotyczący historii Polski w XVIII i w XIX wieku. Dorobek Feldmana kwalifikuje się jako takie klasyczne i szczytowe osiągnięcie nowej krakowskiej szkoły historycznej okresu dwudziestolecia międzywojennego. Dziękuję bardzo.